Jak za kole nie zapłaciłeś?
Chyba ukradłem kole. Nie, z szafki.
Gdzie?
E, muszę się przyznać, ale ukradłem kolę. Chcecie kebaba za darmo? Kebab.
A co jest nie tak z nim?
To jest zwykły kebab. Chcecie kebaba za darmo? Trzymaj. Mam jeszcze dwa. Chcecie kebaba?
Ja chcę!
Macie, proszę.
Dzięki.
Proszę. Czy radio ci ukradli?
No nie, ja sam chowam, wiesz? To jest takie, no żeby właśnie, wiesz, no nie ukradli.
Dlaczego chowasz radio? Ty myślisz, że ktoś ci ukradnie radio?
Tak.
Tak by ci mieli radio ukraść.
Normalnie, kurna, są takie uposie. Byczku, serdelku. <laughs>
A podobam tobie się?
Nie.
Serio chowasz radio, żeby ci nie ukradli? Bo ja nie mogę w to dowierzyć.
Nie, po prostu, no tak chowam, bo chowam, no po prostu, Boże.
Żeby nie ukradli.
E, dzisiaj ekipa jest taka, jestem ja, jest Madzia, jest y, Damesonic i jest Kijek.
Siema, fajny kask na głowie w Minecrafta grasz kijek Pepew oraz Damezonik c autobusiarz Pepew wypi takim kontentem wylacz to gówno wy gruby uważaj na Damezonika, bo ma chiwa od dzik boleszal bez gumy.
Stary, wy sami chcieliście takiego streama, przypominam, że tego streama umówiliśmy na ostatnim streamie. Chcieliście streama z Damesonikiem i z Kijkiem, więc mamy streama z Damesonikiem i z Kijkiem. Essa.
Jak to się nazywał? Upo Team?
E, tak, UPO, UPO Team dzisiaj jest.
Mizi podkreślenie N.
Ale spokojnie, nie jest taki UPO Team, bo...
sześć złotych. Gościu, jak ten tytuł to prawda, to zapierdolona w ścianę i skok z balkonu, ty jesteś po że mam oglądać trzech upośledzonych na dwóch streamach, szesnastoletniego spier... i trzydziestolatka, który pierdzi do mikrofonu prajsz melodyjki.
Ja... <laughs> To co, to widzimy się w poniedziałek pewnie?
Nie, czwartek, środa, czwartek, coś takiego.
A ty gdzieś jedziesz?
Mnie nie będzie w poniedziałek, bo matule, no do szpitala.
Mm. Dobra, to na razie.
No, siemanko.
Pa.
Chyba wszystko. O, kominiarkę wziąłeś?
Ej, a żeby nie miał kuchni składać, a pociął cały sufit tutaj?
No właśnie, patrzcie, tu jeszcze moja kuchnia leży.
Co on składa z sufit? Znaczy kuchnię z sufitu?
Witam widzów z YouTube'a! Dajcie znać, czy wy też lubicie odcinki z Kijkiem, jak i Damesonikiem, czy wy jesteście po stronie czatu i nie lubicie streamów z Damesonikiem i Kijkiem. Dajcie znać w komentarzu pod tym filmem oraz dajcie łapkę w górę. Pozdro!
A subskrypcja?
I subskrypcję daj, no muszą dać subskrypcję, że ogląda. A nie, nie muszą.
No nie muszę.
I dajcie subskrypcję! Gdzie jest Dameson? Witam szefa, ale kurteczka!
Siema, byczku.
Witam, witam serdecznie. Kurde, ale masz dowalną kurtkę, skąd taka?
A widzisz? Cześć, kijek.
Siema. Dimsonic, zrobisz pryk?
Damian?
Zrobisz pryk, Dimsonic? Zrobisz pryk na żywo?
Wstydzi się Damesonic na żywo.
No trochę tak.
U, ale miło przywitanie. Dobra, chodźcie, bo mam mało czasu,
O!
No, widziałeś?
mało czasu mamy.
Było.
Było. Mało czasu mamy, więc chodźcie. E, ty masz w końcu... A, właśnie, tą gominiarkę.
Kominiarka.
Ty masz Damesonic, czy nie?
Jak chcesz, mogę ci pożyczyć, mam dwie. Trzymaj, zobacz, czy ci będzie pasować. Ja mam dwie akurat. Bo zawsze na gokartach zapominam.
Poznaliśmy już z Damesonem. Z trzy razy chyba widziałem.
Co widziałeś?
Z Damesonem.
No, ostatnio to chyba na festiwalu pizzy, tak? Byliśmy we trójkę jeszcze z
Tak.
Tak, my byliśmy i u Franka.
Leonem. Cieszcie się, że Leona nie ma, bo Leon też się chciał wpierdzielić i pisał do Damesonika, czy, czy może przyjść.
Ale fura!
A ty mu w końcu co odpisałeś?
No, żeby z sobą gadał.
A.
<laughs> Ty to jesteś szefu.
<laughs> Ej, ej, ładnie to wygląda. Dzień dobry. Na siedemnastą dwadzieścia y, rezerwacja na trzy gokarty była.
Dobra, wszyscy poproszę imiona, nazwiska.
Y, Jakub Matowicki. Kijek jak nie wiem.
K podkreślenie kijek.
Jak się rejestrowaliście?
K podkreślenie kijek.
Tak się zarejestrowałeś?
Albo bez podkreślnika.
O, a to nickname tam można było podać. Ty dałeś imię K K, a nazwisko Kijek?
Yy...
Mamy. Zobacz, czy pasuje twoja.
Dobra. Azdus?
Co?
Tak? To się tak dokłada? Ty, pasuje czy nie?
<laughs> Ej, kogo, kogo bardziej lubicie? Kijka czy Damesonika, widzowie?
Oj, nie pytaj.
Myślę, że pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. A widzowie, jak chcecie? Chcecie Damesonika czy mój P O V? Ej, ktoś napisał Damesonic Sigma.
Tak?
To co, weźmiesz kamerę?
Mogę wziąć.
To mnie zamontujemy. Weź mu tam przykręć.
Mhm. Czekaj.
Tu masz kluczyk do regulacji, jak coś.
Czekaj. Co?
Ten czerwony do regulacji.
A.
Pedał. To,
Dobra, chyba jest...
to dawaj, tak jak będziesz jechał.
Ej, chłopaki, załatwiłem, jak poniżej drugie okrążenie, poniżej pięćdziesięciu trzech sekund przejedziemy, włączą nam na, na maksymalną moc. I co, git P O V będzie?
Wejdź. Czekaj, bo rusza się. No zobacz.
Dobra, jest git P O V.
Pamiętamy, czy to była niebieska flaga?
Yy, puszczamy.
Tak jest, dokładnie, super. To śmiało możemy ruszyć.
Dobra, dzięki. <laughs>
Dobra, jeszcze jedna osoba.
Dobra. Dobra. Dzięki.
Czekaj, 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 czekaj. Super, dziękujemy, śmiało można wstać.
Jak tam się jechało?
Dziwnie.
Dziwnie?
No.
Dobrze, jak na pierwszy raz?
No nie wiem, no chyba tak.
Ja kupiłem, o drugi byłem. Ty nie, no spoko. Ale dobrze ci się jeździło, co? Bo on pierwszy raz w ogóle był na tych gokartach.
Dobrze, jasne.
Myślę, że jak autobus.
A mieliście też boosta, czy nie?
Ja miałem chyba.
Ja nie wiem. Ja nie wyczułem.
Generalnie w pierwszym, w pierwszym przejeździe boosta nie ma, dajemy go dopiero jak w drugim przejeździe, o ile uda wam się zrobić czas poniżej pięćdziesięciu
A.
Ja miałem
trzech sekund.
I co?
pięćdziesiąt dwa chyba.
I ty, a ty próbowałeś klikać? Świeciło ci tam po prawej taki przycisk?
Nie.
A.
Nie
Nie, nie.
Nie?
naciskałem tego przycisku. <laughs> Nie, tylko gaz hamulec.
<laughs> Nie no, widzowie mówią, że zarąbiście właśnie jechałeś.
Jak autobusem.
Jak autobusem. <laughs>
No, autobusem tak szybko w zakręcie.
Zajebiście, nie? Ale Dame Sonic fajnie, ale bęben wyjebał, no ta. Jak on wygląda?
Dobra, rzecz trzeba.
Ale kto? A to z temu?
To autobusiarz.
Nie. Kurtka z temu.
<laughs> Serio? Ta kurtka z temu jest?
Mhm.
Fajna.
Za stówkę.
Za stówkę? Ty, elegancko.
Ty, ja nie mam kurtki, dwa dni temu.
Zimowa. Zimowa. No zobacz.
Ty, fajna jak za stówkę, a pokaż w środku materiał. Ty, no elegancka. I co, nie pocisz się w niej?
Nie. <laughs>
No dobra. Dobra, dzięki wielkie chłopaki.
Również dzięki.
Zajebiście było.
Dzięki.
Dzięki.
Wzajemnie. Może do zobaczenia.
Do zobaczenia. Do zobaczenia.
I co, jak wyglądało to z góry? Fajnie?
No spoko.
Ej, nie chcesz się przejechać? Szczerze, zajebisty tor. Ej, patrzcie, zeskanuj i odbierz zniżkę piętnaście procent. Czemu my nie wzięliśmy?
A widzisz?
A, bo to w menu. Chcesz Madzia?
Ej, a to, to ja coś wiem jak za piętnaście.
Dawaj, dawaj do tego, zarąbiście się jeździło. Serio, mega, najfajniejszy tor w Warszawie.
Dawaj.
Nawet ja pierwszy raz sobie dałem radę.
Możemy się spytać, czy są miejsca.
Najładniejszy.
No i właśnie, jaki ładny.
Raz, ale po prostu nie.
A, to no ta.
A, dobra, nie zmuszaj.
Nie no, no nie zmuszam, pytam się tylko, tak? Bo to akurat okazja zajebista.
Masz, masz tego, dzięki za tego.
Ej, ale jak jest już
A, spoko.
Czy na, czy na zawsze chcesz?
piętnaście...
No zawsze sobie masz, masz ode, masz ode mnie Dame Sonic e, donate'a.
Jak jest już piętnaście złotych zniżki, to może zjemy coś tu.
Tak, e, za te donate'y nie wysyłasz, masz ode mnie donate'a. Skarpetę na głowę. Mam nadzieję, że będzie służyć.
Tak.
Mogę ci podpisać jeszcze, jak chcesz.
A masz? Czym?
No, spytamy się o marker. Mogę ci podpisać.
To dopio.
Tak.
Co, ty już gruby jedzenia szukasz?
No bo jest piętnaście złotych zniżki.
No dojebany content kur... Gość jechał wolniej niż osoby na wózku inwalidzkim, tak spier... Streama to chyba tylko ty potrafisz, my na to czekaliśmy godzinę kur...
No, telefon poleciał.
Przecież jego powinni wyjechać z tej komunikacji miejskiej.
<laughs> No ale pierwszy raz jeździ Dame Sonic, no to co, to źle jeździła się.
No.
Pokaż, jak ty jeździsz pierwszy raz, co nie?
No.
Niech on przyjdzie i pokaże, jak jeździ pierwszy raz.
Nie no, szacun dla niego, że zatrzymywał się na przystankach na tym torze.
No. <laughs> Zatrzymywałem się, no. Zatrzymywałem.
<laughs> Ty, ale no tor, tor zajebiście wygląda. Mega fajnie.
Nie, nie okradłem, to jest
Ja, ja nie mogę porównać, bo ja pierwszy raz byłem.
I, i bardzo, i bardzo fajnie się...
Szkoda, że nie jest czarno-złote, nie?
No, potrzymasz? I bardzo fajnie się jeździło, szczerze, tak jak mówię, naj, najlepszy tor w Warszawie chyba, na jakim na razie jeździłem.
Rozdziewiczyłeś mnie na gokartach. <laughs>
O, i jak, podobało ci się?
To masz, masz ten telefon.
Zajebiście.
Widzisz, ja dobry w tym jestem. Jest nasze...
Tata, otwórz samochód.
Już.
Tata, zamknięte.
Twoja stacja na Wałbrzyska czterdzieści osiem. Wpisz sobie i się widzimy tam.
No to?
Tak, tak, to to. Dobra, to się widzimy.
No nara.
Gdy mogłem cię wysadzić, żebyś poszedł już w kolejce stać.
Bez kitu, mogę wysiąść już.
Tak? To pójdziesz stać w kolejce?
Z, z tym iść czy bez?
To dawaj, no możesz wziąć.
A dasz mi torbę?
No, dasz, podasz Madzia?
Mogę bez szelek.
Dobra. No. Dobra, to się zaraz widzimy. Dawaj szybko, bo zielony. Zajmij.
Siema. Ej, idziemy na kebaby. Ej, dawajcie, kupię kebaba w tym, powiem, że od razu dostałem, kupię kebaba w Żabce. Dzień dobry. Może oszczędzimy tyle czasu. Jeden, dwa, trzy. Oj, folię aluminiową wezmę. Z pięć dych wydam na tego pranka, ale to będzie prank roku. Dzień dobry. Ma pani folię aluminiową, czy nie? Żeby owinąć to kebaby, czy muszę kupić?
A będą na ciepło?
Nie, na zimno. Chciałem, żeby je tylko owinąć w ten.
Jeszcze należy się panu zdrapka. Nie wiem, czy pan zbiera, czy nie.
Zdrapkę? Ja nie mam osiemnastu lat. To mogę zdrapkę kupić. A, to dostać, to nie mogę dostać, nie mogę kupić.
To jest zdrapka akurat na panu korzyść. W takim razie może pan w najlepszym...
Ale to każda jest na korzyść, wie pani.
Słucham?
Każda zdrapka jest na korzyść, tak naprawdę.
Ale to jest dziecięce, powiedzmy.
A, dziecięca, dobra.
sto dwadzieścia centymetrów można maskotkę wygrać.
sto dwadzieścia centymetrów?
Tak, tak jak ten stent, co pan widzi obok.
Wow. Nie ma, szukaj dalej, sad. Stary, kładę cię tu. No ta. Stary, robimy kebaby. Tak się robi kebaby. Stary, to są te kebaby Muala. Siema, kebaby już mam.
Jak masz kebaby?
No kupiłem, bo widzowie nam zamówili z odbiorem.
A gdzie ty jesteś?
No ja już wracałem do was, ale zapomniałem, że wy nie parkowaliście, tylko odjechaliście.
A, ty tu jest! Jak kebab?
I udał mi się prank normalnie. On nie wie.
Kupiłem wam! Widzowie nam zamówili!
Masz trzy kebaby, co jest kurwa?
Widzowie nam zamówili!
Jacy widzowie?
Nie wiem, z, te, z kamerki.
Ale co? Jak widzowie znam zamówić?
Z odbiorem i chłop do mnie podszedł.
Przecież tu... Ale nie da się przecież. A który chłop podszedł?
No chłop tam z tyłu podszedł, powiedział, że on ma dla mnie kebaby, że czekał na mnie.
Ale który ten z pracujący, czy...
No, pracujący. Kebaby. <laughs>
Widzowie tak było?
Z żabki kupił pewnie.
Tak, z żabki kupił kebaby.
Ale przysięgasz?
No serio, to są kebaby! Mamy kebaby!
Ale przysięgasz, że podszedł, a jaki, ale jakiś widz po, podszedł,
Pewnie jakiś, pewnie jakiś kebab obok.
No chodź zobacz, o.
tak? Ale jakiś widz podszedł, tak? Czy kto?
No, no, no ta, no ta, no ta, no ta.
Czy widz, czy, czy ten, czy sprzedawca?
Nie, znaczy, no idź stąd tutaj gdzieś stał sobie. Przy budce stał.
I co, i że zamówił nam wcześniej?
Tak, i że czekał na nas pół godziny.
Niemożliwe. No weź poczekaj, ja odpakuję jednego.
Git. Test kebaba, voila.
Co jest?
Siema, chcesz kebaba?
Ty jak...
Nie, nie chcę.
Przecież to nie ten.
Jak nie ten? To jest kebab.
Przecież to nawet, przecież to nawet widać, że jest inna.
Jak inna?
No inna ta.
No to jest muala.
Nie no to inny, przecież tu mają tą, chyba.
No taki dostałem.
To nie jest ten kebab.
No to jest ten kebab.
Dobra, stawaj w kolejce. To nie jest ten.
On troluje.
Nie no, bo on, skąd, to skąd on ma trzy kebaby?
No weź sobie, chcesz...
Bo ja, bo ja patrzyłem na streama.
I co się działo?
<laughs> Nie mów.
Nie mówisz mu?
Nie mów.
Kupił w innym kebabie, prawda?
Nie, nawet nie w kebabie. W żabce. Był w żabce chłop. Do żabki skoczył.
Ej, bez kitu.
Troll jeden.
Ej, co z tym? Ej, rozdajmy to ludziom, powiedzmy, że to stąd.
Chłop z kebabem na kebaba przyszedł. Ej, ale to od kiedy w Żabce tak dają, zawijają?
Ja zawinąłem, kupiłem folię.
Ja, jak ty to zdążyłeś zrobić? No zamiast stać w kolejce i na kebaba.
Ja
Ja,
A ja wiesz, gdzie znalazłem? Od tamtej strony.
no. Tak?
No, od tamtej ulicy.
Ja już chciałem gry...
Takie kółko zrobiłem już.
Ja już chciałem gryźć tak szczerze.
Ej, rozdaj...
A, tam chcieli dzwonić do mnie.
Ty.
Ej, rozdajmy to ludziom, powiemy, że to jest stąd kebab.
Mm.
Czemu tu jest napisane, że niestety mięsa już nie
Żeby ocenili...
Ty bezdomnym, gdzie?
ma?
Niestety mięsa nie ma. Ty to po co oni stoją?
Ej, ja rozdam tutaj kebaba.
Może to nie dzisiejsze na przykład.
Ty to z czym można wtedy zrobić?
Ej, chcecie kebaba? Za darmo. Chcecie kebaba za darmo? Kebab.
A co jest nie tak z nim?
To jest zwykły kebab. Chcecie kebaba za darmo? Trzymaj. Mam jeszcze dwa. Chcecie kebaba?
Ja chcę!
Macie, proszę.
Dzięki.
Proszę.
A.
Ej, rozdałem kebaba.
Kuźwa. A długo już stoicie? Ile już stoicie?
Ej, dobra, zaraz padną, to...
dwadzieścia minut.
Co, zmieniamy miejscówę?
No musimy, no jak, a jak, jak bez mięsa kebaba zjemy?
Ej, zmieszczą nam się wszyscy do samochodu, bo zaraz spadną, jak tego kebaba zjedzą.
Dobra.
No to jedziemy gdzie indziej, no.
To dawaj miejscówę i...
Ej, dobra, chodźmy, bo oni zaraz to zjedzą, to będzie źle.
A, a nie gadaj, że jakiś giga ostry wziąłeś.
Tam... Jeden to jest falafel.
O, to zajebiste!
Dawaj, dawaj ten adres.
Mogę jeszcze pójść po niego.
Tu jest F S Restauracja Turecka.
Najlepszy falafel.
Masz, to jest stąd pięć minut. Więc dawaj tam.
A może pieszo? Ile pieszo?
To jest kebab.
Nie no, pieszo za trzydzieści sześć minut.
A.
Turecka, niepodległości, dobra.
A kijek idzie na pieszo.
No.
Dobra.
O, schudniesz.
To ja mogę iść na pieszo, ja mogę iść hulajnogą.
Ej, ale kurwa, żeś wykminił nieźle, szczerze. Że szybko, żeś... Dame Sonic się rozjebał.
<laughs> No, no tak.
Dame Sonic...
Ty byś go zjadł przecież.
Ja, ja uwierzyłem szczerze.
A ja tak z tą żabką tak strzeliłam.
Magda, Magda wiedziała, mi się wydaje, ona specjalnie
No, no, a Mag Magda stwierdziła.
Ej, nie, ej, przysięgam, nawet nie oglądałam ani nic, ale tak pomyślałam, żabka była obok, bo mi się z Kubą weszli, jak pewnie
tak, żeby pod content, nie?
A ja myślałem, że te rollo to dają jakoś kurwa, wiesz,
żab.
Dali w opakowaniach, a ja wziąłem, kupiłem folię.
zawinięte jak żabka. Kurwa, ej, szczerze? Yy, kijek Mastermind, dwieście I Q. Choć ja kolkę muszę kupić, bo przecież w kebabie nie będę wykupował, bo za drogo będzie.
Ty bez kitu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co tu w tym kebabie byłeś?
Tu byłem w tym kebabie.
Dlaczego kebaba kupiłeś? Ty, może chipsy.
Bardzo dobre...
Ale nie, ja na diecie.
Jakie chipsy? Ale ja nie jestem.
Kijek, jak słyszysz słowo dieta, to jest horror?
Jak słyszę...
Słucham? No możemy obejrzeć, ale to i tak nie chcę chipsa. Nie chcę podbierać.
Jak słyszę słowo dieta, to mam ochotę z dwie zjeść.
Jak chcesz, to weź sobie, Madzia. Ty, a czemu nie ma w puszce kolki?
Skapli się, że to jest ten kebab.
Co?
Skapli się, że to jest ten kebab.
Kto się skapnie?
Kebaba z żabki, przestań się cieszyć.
Kurwa, pierwszy gryz byłem pewny. No!
Dostaliście kebabę z żabki i się cieszycie.
Ale pierdala, dumny. Kurwa, pierwszym gryzem, pewny byłem.
Brawo, kijek, udało ci się.
Prank roku. To ty, ty, ty trzeba stąd uciekać. Co ja zrobiłem?
Śmieszne to było, kijek.
No zaraz nie dojadą.
Wiedziałem, że to jest szwindel, wiedziałem. A ty butter chicken wziąłeś? Spoko!
Pa.
Nara! A ty butter chicken wziąłeś?
Ja jakieś trzy losowe, jakiś falafel wziąłem.
A? Kurwa, i nie wiedziałem, że jest kebab butter chicken.
On poszedł specjalnie do żabki się upewnić, że to ten. <laughs> Ej, mam pomysł na streama.
Co?
Pójść przed jakąś restaurację, gdzie będzie duża kolejka i zrobić testery własne i żeby ludzie testowali w kolejce. Te rzeczy, co samemu...
Tak co przyszedł?
Co?
Ale to co, że ja... Nie wiem, mam kanapki zrobić?
No, na przykład coś takiego, co jest w tej restauracji, ale zrobić to kompletnie tragicznie i rozdawać to...
No to by mnie pozwali przecież, że...
Za co?
Że udaję, że to z ich restauracji.
Ale nie będziesz udawał, będziesz rozdawał po prostu.
W ogóle też nie wiem, czy to legalne jest, no, żeby taki stand własny otworzyć.
A ty rozdawałeś już pod blokiem.
Ale to ja też często na ludzi dania nie robiłem stand, w którym stałem i ludzie podchodzili.
No to to samo byś zrobił, ale bez standu, to samo byś zrobił.
A, i że te testy...
Hmm.
Tak jak kelnerki czasami chodzą, jak jest długa kolejka i rozdają jakieś rzeczy, to to samo byś zrobił.
Nie głupie, tylko w zimę to kurwa by wystygło wszystko. O!
Ty co on tu robi?
Ty co jest? Co jest?
Weź mi tego bana z tego czatu.
Coś się...
Kuba, Kuba, chłopaki, chodź.
Ej, wiesz, że kijek też ma Kuba na imię?
A, no tak, tak, faktycznie.
No tak.
Ej, odbanujcie Damesonika!
Daveson przyjechał.
Damesonic autem przyjechał, żeby powiedzieć, żeby go odbanować.
No ban mam.
Pokaż. Ej, bez kij, patrz, i same K G W widzisz. Ej, odbanujcie Damesonika, nie K G W, tylko unban. Kto go w ogóle banuje?
<laughs> Jak za kole nie zapłaciłem chyba.
Jak za kole nie zapłaciłeś?
Chyba ukradłem kole. Nie, z szafki.
Gdzie? Co ty pierdolisz?
Ja płaciłem za kole, czy nie? Ja chyba
I ty idź się wracaj, kur...
Jak to się wylosowało? Dlaczego mi nikt nie napisał kijek, zapłać za kole? Dzień dobry. E, muszę się przyznać, ale ukradłem kolę. I chciałbym za nią zapłacić teraz.
Ale to jest troszeczkę wobec mnie w tym momencie nie fair, ponieważ ja miałam dużo ludzi na sklepie i jak ja mogłam zauważyć? Z jednej strony to...
No ale ja chciałem powiedzieć, że przez przypadek ukradłem.
Dobrze, rozumiem.
To nie było... Bo zapomniałem po prostu, bo duży zamęt tu się dział.
Wiem, ale to proszę o więcej uważności.
No wiem, wiem, dlatego przychodzę zapłacić tutaj ten...
Przynajmniej dziękuję za uczciwość.
Proszę, ja też dziękuję za nie pozwanie mnie.
I tak by policja tak naprawdę nie przyjechała w tej sprawie.
Nie?
Do osiemset złotych to dla nich nie jest duża szkoda. Musiałoby się nie wiadomo co stać na takim sklepie, żeby...
Czyli są, w teorii można legalnie kraść kole?
Tak, ale w praktyce nie zalecam, bo jeżeli byśmy któryś raz pana przyłapali, to by
Znaczy, no... Znaczy ja i tak nie mam zamiaru, czyli... Okej. Dobra, to dziękuję bardzo.
Ale mówię tak w praktyce, bo ja sama miałam kiedyś zajęcia.
Wiem, dobra. Znaczy ja wolę przyjść, zapłacić, żeby nie było problemu czy coś i tak.
Dobrze, ale dziękuję.
Dziękuję bardzo, do widzenia. Tutaj wsiadamy do Damesona. Ty stary, czy ja się dowiedziałem, że można legalnie kraść właśnie? Ej, dobra, do kogo wsiadamy? Dameson czy Azdus? Dameson czy Azdus? Do kogo wsiadać? Dameson, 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 Dameson.
Siadaj, jedziemy, ty.
Dobra, idziemy z Damesonem.
Tak ze mną jedziemy?
Tak.
To dawaj.
Przepraszam, widzowie.
Hello widzowie, stęsknili się za mną. <laughs> Oni, nie, oni myślą, że do, że do niego chyba idziesz.
Nie, znaczy oni podpisali, patrz. Pa, ile Damesona było.
<laughs>
Pa. Dameson, Dameson to kierowca, rajdowca. Dameson. Pepe.
Dawaj, dawaj, jedziesz, jedziesz.
<laughs> Dobra, chyba zczaił bazę. <laughs> I co, zapłaciłeś?
E, tak. Pani powiedziała, że można legalnie kraść y, kole.
Tak? Tak powiedział? Ale tak powiedział?
Chłopaki, pięć minut jazdy, wytrzymacie.
<laughs>
Pomocy, porwał mnie!
Tak.
Porwał mnie, chcę już do taty. Mogę już do taty? Ale na światłach nie będę szedł do taty. Autobus.
Tak. No. <laughs> Autobusem.
Czy radio ci ukradli?
No nie, ja sam chowam, wiesz? To jest takie, no żeby właśnie, wiesz, no nie ukradli.
Dlaczego chowasz radio? Ty myślisz, że ktoś ci ukradnie radio?
Tak. Taka fura, kurde człowieku, to, to jest, wiesz, dziesięć na dziesięć.
Ale <laughs> jak by ci mieli radio ukraść?
Normalnie, kurna, są takie uposie.
<laughs> Właśnie, to radio by ci ukradli?
No.
Jak radio? W tych czasach radio by ci ukradli? I co, i chowasz radia, jeździsz bez radia, bo ci ukradną radio.
No. Ta. Ta. Dobra logika, nie? Żółwik. <laughs>
A co jeszcze? Wycieraczki też nie masz?
Jak nie ma? Mam. Co ty ślepy?
A myślałem, że chowasz, żeby ci nie ukradli.
Nie.
Nie.
<laughs> Kurwa. Kijek.
Serio chowasz radio, żeby ci nie ukradli? Bo ja nie mogę w to dowierzyć.
Nie, po prostu no tak chowam, bo chowam, no po prostu, Boże.
Żeby nie ukradli.
Co jest kurna tak trudno zrozumieć?
Nie no, przecież śmieję się.
No. Po prostu.
Jak ty to robisz? O!
<laughs>
Siema, Tacha. Down the road?
Siema tacha, byczku serdelku. <laughs>
A podobam tobie się?
Nie.
A.
Ja nie gustuję w chłopcach.
Ja też nie.
Ja dzisiaj, ja dzisiaj na randewu idę po, po was.
A z kim?
Eee, nieważne.
Każdego dnia spotykam ludzi, których chciałbym zrozumieć.
Może jak się uda, to, to, to zobaczymy. Wtedy.
Nazywam się Przemek Kosakowski i po raz drugi
Już minuta. Jesteśmy.
Już skręcamy, chłopaki.
wyruszam w tę niezwykłą podróż.
Zaraz będziemy skręcać.
I do taty, i do mamy idziemy.
Moimi towarzyszami są ludzie, którzy posiadają coś nadzwyczajnego.
<laughs> Co oni piszą?
Piszą...
Jeden chromosom więcej i wyjątkową ciekawość świata.
Y, K W, K W, geje
A.
Uwaga, ruszamy!
dwa. Nie jestem gejem!
Ja też nie.
Nie?
Na co dzień mierzą się z brakiem akceptacji i własnymi ograniczeniami.
Ja bym wolał umrzeć niż być gejem.
Serio?
No.
A co sądzisz o gejach?
Razem chcemy przeżyć przygody życia.
Nie lubię.
Ale co, do wora czy do jeziora?
Nie chcę się tak wypowiadać, po prostu nie lubię.
Przed wami Down the Road.
Czekaj.
Weź mnie tu wyrzuć gdzieś za, za autobusem, bo ty jesteś autobusiarz.
Tak? Czekaj. <laughs> On tam pojechał.
Dzięki.
No spoko, nara.
Pa. Chłopaki, uratowałem was. Wysiadłem już stąd.
Git, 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 dobrze? Dobrze, dobrze, że wyszedłem. A jemy w środku. Dawaj zjedzmy w środku może, co?
W środku jest o wiele drożej, więc albo znaczy możemy zjeść w środku, ale wtedy nie opłaca się brać do ręki tego rollo, bo jest y, drożej o piętnaście złotych chyba.
Tak? Ile?
No.
To jemy tutaj.
Więc albo jemy na zewnątrz, albo w środku taki na talerzu jest dobry też bardzo.
No to wy decydujecie.
Nie wiem, jak wolicie.
Mi to wszystko jedno. Ale z przewagą na środek.
Jak wolicie. Chcesz, ty chcesz rollo takiego do łapy, nie? No do łapy zjemy, tu coś siądziemy.
Git, git.
Okej Google! Okej Google! Okej Google! Okej Google! Okej Google!
Co ty robisz?
Okej Google!
Ty już?
Ej, szybko!
Ej, to też rozdajemy za darmo teraz?
Tak. A, a ile razy jadłeś kebaba w życiu?
Dużo.
Dużo?
Niezliczoną ilość.
A jadłeś kiedyś pałeczkami?
Ja też.
O, widać.
Pałeczkami nie.
Nigdy?
A chcesz iść na sushi? I na lodowisko?
Ej, tu moglibyśmy pójść na jakieś coś, co pałeczkami się je.
Bo nie wiem, czy dobry pomysł.
No trzeba wszystkiego się nauczyć w życiu.
Ale Azdus randkę Magdzie zafundowałeś, najpierw patrzyła, jak jeździcie na gokartach, a teraz patrzy głodna na zimnie, jak jecie, i to w obecności dwóch atencyjnych uposi. Ty to jesteś romantyk.
Jak ci Magda dzisiejsza randka podoba?
No ma rację, <laughs> no co napisałam.
No, podoba ci się?
Tak.
Dobra, to miło było, Damesonic. Widzowie, pożegna, pożegnajcie się z Damesonem.
Wzajemnie dziękuję za, za wszystko.
Mam nadzieję, że wam się podobało.
Dzięki za wszystko.
Chcieliście streama z Damesonem i macie streama z Damesonem, więc dajcie znać, czy wam się podobało. Widzowie na YouTubie też dajcie znać, jak wam się podobał Damesonic i czy chcecie więcej filmów z Damesonem.
Byczku sardelku.